Temat, który teraz poruszymy, jest tematem, którym, nie boję się tego powiedzieć, żyje cały świat. Mowa o wyborze nowego papieża. Leon czternasty został, a Maciek został w kuchni.
Nie, bo mam ręce w biszkopcie.
Ach, przepraszam bardzo. Z nami są nasze ekspertki. Na łączeniu jest Magdalena Wolińska-Riedi, dziennikarka, autorka książek. Magda, mam nadzieję, że nas słyszysz.
Doskonale was słyszę. Mam nadzieję, że mnie widać.
Tak, widzimy ciebie.
Widać cię w pełnym słońcu.
Cześć, cześć, cześć Magda.
A na kanapie doktor Monika Białkowska, teolożka i publicystka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To może najpierw pytanie do Magdy. Widać, widzimy się, tak? Dobrze, super, świetnie. Magda, jaka panuje w tej chwili atmosfera w Rzymie, biorąc pod uwagę, że tak naprawdę jeszcze kurz nie opadł po tej decyzji, którą żył cały świat?
Rzeczywiście w tej chwili, no tuż za mną widzicie względny spokój, prawie pusty plac Świętego Piotra, ale to, co działo się wczoraj, pod wieczór, kiedy okazało się, że pojawił się biały dym, to jest nie do opisania i nie do, nie do wyobrażenia, zapewniam was. Jest to absolutnie wyjątkowe dla pielgrzymów, dla turystów, dla tych, którzy są w Rzymie przypadkiem czy celowo na wycieczce, ale przede wszystkim dla samych Rzymian, bo Rzymianie i papież to jest jedność, to jest, to jest tożsamość. I tylko wam powiem, że moja córka była wczoraj na turnieju tenisowym, który się zaczął, nie grała Iga, ale była na stadionie i kiedy był biały dym i było habemus papam, to słuchajcie, wszystko stanęło i na telebimach był napis i pokazali papieża i ogłoszenie nazwiska. Niesamowite. Dla nas wszystkich watykanistów relacjonujących to, co się wczoraj działo na żywo, e, powiem wam, było to zaskoczenie, bo rzeczywiście pojawiało się to nazwisko Roberta Prevosta, ale absolutnie nie w tej wąskiej grupie tych e, największych papabili. Natomiast de facto, jeśli spojrzymy na jego życiorys, o którym mówiła e, pani przed chwilą, no to jest to chyba idealny kandydat na to, czego świat teraz potrzebuje. Kardynał Giovanni Battista Re w homilii na mszy wprowadzającej kardynałów na konklawę, czyli dziekan Kolegium Kardynalskiego, powiedział: módlmy się o to, by był dany nam papież, którego świat i ludzkość, Kościół i ludzkość teraz najbardziej potrzebuje. Nie tylko dla Kościoła, dla tego półtora miliarda katolików, ale dla ludzkości. I już pierwsze jego słowa wczoraj, kiedy usłyszeliśmy: pokój wam wszystkim, pokój z wami wszystkimi. Ja myślę, że to słowo pokój, które trafia do głębi duszy w tej chwili, do serca każdego z nas, niezależnie od wyznania, niezależnie od szerokości geograficznej i ogromne doświadczenie. Po pierwsze, no właśnie, misjonarz, z drugiej strony przełożony generalny Augustianów, zakonnik, człowiek, który jako menedżer dawał radę, no właśnie, z zarządzaniem tą strukturą, ale potem także kurialista od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bliski współpracownik papieża Franciszka w dykasterii do spraw biskupów, czyli tej, przez którą przechodzą tak naprawdę wszyscy kardynałowie biskupi z całego świata, którzy przybywają tutaj do Kurii Rzymskiej z wizytą do papieża, a zatem ma świetną znajomość także tych mechanizmów, czyli mediator na pewno ten, który będzie starał się być budowniczym mostów, o co zaapelował wczoraj w swoich pierwszych słowach, kiedy się pojawił. Wzruszony i poruszający papież Amerykanin z Ameryki Północnej, z Chicago, który ani słowa wczoraj nie powiedział po angielsku. Po włosku zwrócił się jako biskup Rzymu Jako ten, który jest biskupem całego świata, a poza tym po hiszpańsku właśnie do swoich ukochanych ludzi z Peru.
Czy są jakieś kontrowersje związane z tym wyborem? Bo jednak jak się troszeczkę ktoś zagłębił wczoraj w prasie, no to są pewne zarzuty dotyczące oczywiście przeszłości, jeśli chodzi o chociażby sytuacje związane z pewnymi niedomówieniami dotyczącymi y, osób, które były oskarżane o różnego rodzaju przestępstwa seksualne w kościele.
Tak, jedną z takich, z takich ważniejszych spraw była kwestia tego, że on właśnie jako przełożony pozwolił księdzu skazanego, skazanemu za, za pedofilię zamieszkać w budynku, który był nieopodal szkoły. To była sytuacja, na którą bardzo szybko zwrócono mu uwagę, on tę decyzję zmienił. I no rzeczywiście to jest taki temat, na który dzisiaj my jesteśmy bardzo mocno i słusznie wyczuleni, który bardzo się szybko kładzie cieniem na człowieka. No z drugiej strony też musimy rozumieć, że wszyscy trochę w rozumieniu tego problemu dojrzewamy. To jest sytuacja sprzed kilku lat, więc w momencie, kiedy zwrócono mu tę uwagę, on rzeczywiście tę sytuację wtedy naprawił.
Bo to jest właśnie...
I to pokazuje chyba kolejną cechę tego, tego papieża, o której mówił ojciec Wiesław Dawidowski, który jest augustianinem i zna go osobiście, że to jest człowiek, który naprawdę potrafi słuchać. On wie, czego chce, wydaje jasne decyzje, <clears throat> nie jest człowiekiem, który daje się prowadzić każdemu, ale też potrafi wysłuchać, wsłuchać się w głosy ludzi, którzy do niego przychodzą. No i jeżeli są słuszne, to za nimi też idzie.
Magda, wiemy skądinąd, że dzierżysz w dłoniach prasę dzisiejszą, watykańską. O czym mówią nagłówki?
No robi wrażenie rzeczywiście ta dzisiejsza prasa, troszeczkę możemy powiedzieć jest nudna, bo słuchajcie, na każdej okładce, proszę bardzo, papież dwóch światów, z peryferii Ameryki Północnej do Ameryki Łacińskiej, życie pośród migrantów i pomoc pomiędzy kulturami, tak mówi La Stampa, anty-Trump Nowej Ameryki, takie są hasła i Messaggero, papież amerykański już przy czwartym głosowaniu wybrany, kardynał Prevost, no i imię Leon czternasty, o którym tutaj mówi się rzeczywiście imię, które oznacza, że w jakiś sposób chce się odciąć od swoich bezpośrednich poprzedników. Ani Jan Paweł, ani Benedykt, ani tym bardziej Franciszek, ale Leon, którego nie mieliśmy od tysiąc dziewięćset trzeciego roku. Leon trzynasty, wielki papież, autor encykliki Rerum Novarum, encykliki poświęconej doktrynie społecznej Kościoła. Będzie to papież, który będzie starał się no jednak dbać o tę równość społeczną i niwelować nierówności społeczne. Papież łączący niczym pomost jako pontifex północ i południe świata symbolicznie, czyli Stany Zjednoczone kiedyś i Amerykę Południową, a dzisiaj te dwa światy, które tak często się rozbiegają.
Magda, bardzo ci dziękujemy za twoją obszerną relację prosto z pierwszej linii. Ja tylko <laughs> chciałem zauważyć, że oczywiście przy różnego rodzaju tego typu wyborach pojawiają się różne ciekawostki statystyczne i okazuje się, że narodowość papieża ma silną korelację z Mistrzostwami Świata w piłce nożnej. Jak Jan Paweł drugi został papieżem, to Polacy potem zdobyli medal na Mistrzostwach Świata. To samo było w przypadku Benedykta i Niemców, Franciszka i Argentyńczyków, dlatego Amerykanie liczą, że oni teraz zdobędą medal na Mistrzostwach Świata w piłce nożnej, więc to też są takie różne śmieszne, dodatkowe ciekawostki. Bardzo dziękuję pani doktor.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy również Magdzie, że była z nami.
Dzięki wielkie.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry kropka T V N kropka P L.